Joga nie rozwiąże wszystkich naszych problemów, ale to, w czym może nas wesprzeć, to w poszerzaniu swojej świadomości, w rozumieniu siebie pełniej, a tym samym rozumieniu swojego miejsca w świecie głębiej i pełniej. Na takim poziomie czysto fizycznym praktyka jogi przynosi ulgę, przynosi zrozumienie wobec tego, co przeżywamy, z czym się mierzymy i daje realne narzędzia wsparcia. Joga w końcu pozwala poszerzać granice bez agresywnego przekraczania ich. A kiedy nasze granice są poszerzone, to z większą elastycznością przyjmujemy to, co przynosi życie, zmienność natury. To, co łatwe, to, co trudne, to, co lekkie, to, co ciężkie. W końcu praktyka jogi przynosi spokój, akceptację, obecność, czyli poczucie, że jestem tu i teraz, że po prostu jestem. Chciałabym z okazji Międzynarodowego Dnia Jogi życzyć Wam tego, żeby joga była dla Was narzędziem, które Was wspiera na co dzień i żeby była drogą do pełniejszego odkrywania i rozumienia siebie. Pozdrawiam z gór, ściskam. P S. Zapomniałam dodać, że joga może Ci przynieść również wspaniałe przyjaźnie, znajomości, a nawet partnera czy partnerkę.